Ośrodek Sportu i Rekreacji w Zbąszynku.
To taka fajna, wypracowana tradycja w Zbąszynku, że ludzi zacnych, zasłużonych, w tym wypadku, jeżeli chodzi o piłkę siatkową, właśnie nagradzamy turniejami. Dobrze, że O S I R się w to angażuje, że są te drużyny zapraszane, jest przygotowana hala, zresztą piękna, i możemy takie turnieje odbywać. Tradycyjnie też zaczynamy od e, grobów tych e, właśnie w tym wypadku Konrada i Krzysztofa, po to, żeby tam uczcić wiązanką kwiatą, kwiatów, modlitwą, e, zniczem, żeby widzieli też, że pamiętamy o nich. A myślę, że turniej to jest taka trwała pamiątka o pamięci o nich.
W tym roku postanowiliśmy zorganizować drugą edycję Memoriału Siatkarskiego. Bardzo pozytywny odbiór po pierwszej edycji zmobilizował nas do tego, żeby znowu zorganizować spotkanie siatkarskich kolegów, przyjaciół Krzyśka, Konrada. W bardzo fajnej atmosferze, bardzo fajny klimat. Tutaj te miejsca nie są najważniejsze. Najważniejsze, że możemy się tutaj wspólnie spotkać, podbijać piłkę. Więc to tak bardzo, bardzo fajna impreza, taka, że tak powiem, na luzie, bez ścisłego scenariusza, tylko właśnie takiej formule zabawy siatkarskiej. No i mam nadzieję, że ona będzie kontynuowana w kolejnych latach.
W drugim memoriale udział bierze cztery drużyny ze Zbąszynka, ze Zbąszynia, z Bukowca oraz Adam kompletował drużynę i nazwał ją drużyną Adama. Gramy systemem każdy z każdym, niezależnie od wyniku dwa sety. Do dwudziestu pięciu, ewentualnie do przewagi dwóch. Wybieramy w tym turnieju najlepszego rozgrywającego, atakującego, przyjmującego, no i oczywiście M V P turnieju, co czynić mają sędziowie.
No cieszę się, że już to drugi turniej, drugi turniej ten memoriałowy. No bardzo fajnie, że jesteśmy zaproszeni. Gramy jako stara kadra. No wiadomo, zawodnicy są, może drużyny nie ma, no ale w trzecim meczu po, myślę, że się poprawimy i będzie wiele lepiej. No. Nie, jeśli chodzi o charakter, to jeden i drugi, nie można nikomu nic zarzucić. Konrad po prostu prowadził jako drużynę często, no Felek był atakującym bardzo dobrym, no Konrad był najlepszym blokującym w naszej drużynie. Naprawdę spisywali się bardzo dobrze i byli wspaniały, wspaniałymi partnerami w drużynie.
Z jednym i z drugim graliśmy nawet do Mistrzostw Polski, z, trzykrotnie zdobyliśmy wicemistrzostwo Polski kolejarzy. E, także będąc ich trenerem, e, Uczestnikiem, graczem i tak dalej. Sympatia jest ogromna. Mi jest trudno mówić o, o ludziach, których nie ma, a powinni być z nami.
Turniej jak zawsze świetny. Chciałem po- podziękować organizatorom za jego organizację, za pamięć, bo jest to naprawdę coś wspaniałego, że pamiętamy o tych e, dwóch osobach i moim tacie, no bo tak e, to nie jest tajemnicą, że jest to mój tata. E, Mam nadzieję, że będzie tak co roku i że będziemy wspierać jeszcze tą siatkówkę. Mam nadzieję, że będzie coraz więcej drużyn i, i że po prostu ta siatkówka z powrotem wróci do Zbąszynka i wszyscy się z nim będą bardzo cieszyć. E, Z każdym z chłopaków z drużyny miałem okazję grać. E, Pamiętam ich czy zarówno ze szkoły, czy teraz obecnie z Zielonej Góry, gdzie też tam czasem gram na treningach. Więc do każdego z chłopaków miałem pełne zaufanie. E, Drużyna wyszła spontanicznie, napisałem po prostu na Facebooku do nich, e, bez problemu się zgodzili i zagrali. E, No i co? No, e, jesteśmy zwycięzcami. E, Myślę, że to najbardziej głowa, bo fizycznie to raczej przygotowani nie byliśmy e, nadzwyczajnie, ale myślę, że za rok przygotujemy się lepiej i idziemy po kolejne zwycięstwo.
Ośrodek Sportu i Rekreacji w Zbąszynku.